Robią swoje.
Elu, przyszło mi... Nie płacz, kochanie. Grupa osób chce pożegnać Ciebie, bo naprawdę szanują Ciebie i myślę, że to jest wyraz naszej wdzięczności wspólnie szanowania.
Szanowały i szanują i będą szanować.
Tak. I chcieliśmy <laughs> taki list, ja przeczytam. Pani Elu, dziękujemy za wszystkie piękne chwile, które wniosła Pani do naszego <clears throat> sąsiedztwa i za to, że zawsze była Pani tutaj z nami. Pani sklep to coś więcej niż miejsce, to historia, wspomnienia i dowód na to, jak ogromne serce wkładała Pani w swoją pracę. Choć będzie nam Pani brakować, cieszymy się, że teraz ma Pani przed sobą czas dla siebie, <clears throat> na odpoczynek, pasję i wszystko, co przynosi radość. Życzymy zdrowia, spokoju i wiele pięknych chwil na nowym etapie w życiu. Najlepsze życzenia na emeryturę, aby ten czas był dla Ciebie spokoju i radości. Wszystkiego najlepszego. Włodawa, 31 styczeń, 25 rok.
Jezu, dziękuję wam bardzo.
Nie?
Godzina 12. Na
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam.
Ela!
Dziękuję wam bardzo, dziękuję.
Najlepszego, Pani Elu, najlepszego.
Najlepszego. Dziękuję, że jesteście, że byliście ze mną.
Dużo zdrówka.
Wszystkiego dobrego.
Teraz odpoczywać jak najwięcej.
Odpoczywać.
Tak, odpoczywać,
Życzymy.
Bardzo dziękuję, bardzo dziękuję.
relaksować się.
Tak, zdrowego do setki.
No. Dziękuję wam za pamięć, bardzo dziękuję, naprawdę.
Przyjemność po naszej stronie.
Tak.
I jeszcze warto...
Przykro to, że uciekasz, ale wiesz.
Zrobiliście mnie niespodziankę, no przepięknie, naprawdę.
No, no, żeby...
Dziękuję bardzo.
Elu, 33 lata
3 lata.
Kawał historii.
na deptaku, kawał
Minęło.
A w tym sklepie 25.
historii.
No widzisz.
25.
Gody, gody.
Było mi bardzo miło, naprawdę bardzo
No to już rekord nie do pobicia.
Nie.
nie do pobicia, także jestem naprawdę bardzo szczęśliwa,
Wzruszona i...
No,
żebyście
Cieszymy się.
no, Ela, całe życie, jak my mogliśmy nie pamiętać?
pamiętali o mnie, przyjaciele, naprawdę. Bardzo dziękuję.
No, także wszystkiego dobrego.
Jezu, naprawdę dziękuję wam bardzo, dziękuję. A dzisiaj ostatni dzień,
Czyli niespodzianka się
No właśnie
dzisiaj.
udała.
postaraliśmy się, żebyśmy...
Ale ja to będę was odwiedzać. Na kawkę będę przychodzić.
A, no właśnie.
Mamy nadzieję.
Dziękuję bardzo.
Już zapraszam, Ela, na kawkę.
Dziękuję wam bardzo za pamięć, za wszystko.
I coś do kawki się znajdzie zawsze.
Dziękuję bardzo.
No, że tego. Dziękujemy jeszcze raz, wszystkiego dobrego.
Jezu, miła niespodzianka, przemiła niespodzianka. Wzruszyłam się mocno. 33 lata, słuchajcie. Czas nie da.
Historia.
Kawał życia, nie?
Tak. To nie przeszkadzamy już.
No.
Historia, proszę bardzo.
To do zobaczenia, miłego Pani Elu, zapraszamy w razie czego.
Dzięki jeszcze raz bardzo. Trzymajcie się.
Do tego.
Bardzo, bardzo dziękuję.
Pa, pa.
Pa, pa, do zobaczenia.
Dzięki bardzo. Dania, dzięki bardzo. Wszystkiego dobrego.